Witam serdecznie w 9. odcinku Mądrej Kobiety Podcast. Dzisiaj będę się zastanawiać, jak inteligentnie nakreślać sobie cele. A ja nazywam się Renata Gilbert i zapraszam. Słuchacie podcastu dla każdej kobiety, która chce zmienić swoje życie w kwestii szczęścia, sukcesu i pieniędzy. Dzielę się z Wami metodami zarządzania emocjami. Jak zmienić prokrastynację w akcję. Jak poczuć się lepiej, aby działać. I jeśli chcesz otworzyć własną firmę, zmienić zawód, pracę, polepszyć swoje relacje, to to jest to miejsce. Jako kobiety możemy teraz dużo, jak nigdy wcześniej. To jest nasz czas. A więc zaczynamy. Moja córka na koniec roku powiedziała: moim noworocznym postanowieniem będzie nie mieć w przyszłym roku postanowień noworocznych. I jedyną rzeczą, o której muszę pamiętać, to jest, że nie mam noworocznych postanowień. Proste? Proste. I nie będzie status quo? Nie będzie. Ale ja będę się zastanawiać, dlaczego warto nakreślać sobie cele. Niezależnie od tego, czy uznamy to, czy nie, wyznaczanie celów jest bez wątpienia fundamentalnie ważnym aspektem naszego życia. Kiedy decydujemy się świadomie wyznaczać cele, jesteśmy skłonni przejść przez morza. Prawdopodobnie słyszałaś to od czasu do czasu, że powinnaś ustalać regularne cele. Jednak większość z nas prawdopodobnie nigdy nie doceni wartości ustalania celów, dopóki nie poświęcimy czasu na zrozumienie, jak niewiarygodne efekty psychologiczne mogą mieć na nasze życie. Wiem, że wiele moich wspaniałych koleżanek powie: zobacz, całe życie nakreślałam sobie cele. Wyszłam za mąż, mam dom, dzieci, pracę. Teraz to sobie chcę odpocząć i dać spokój, poluzować. Chcę się cieszyć z tego, co mam. I myślę, cudownie. Tylko to tak naprawdę brzmi prawdziwie, ale czy jest prawdą?
Naturą ludzką jest rozwój. I nie mam na myśli rozwoju fizycznego, ale samorozwoju. Dążenie do lepszej siebie, do rozwoju swoich umiejętności jest olbrzymią radością w tworzeniu. A to wszystko jest powodem do szukania i wyznaczania sobie celi. Bo jeśli jesteś taka szczęśliwa, to dlaczego siedzisz godzinami przed telewizorem? Kupujesz wino, przejadasz się, spędzasz godziny na jakichś platformach socjalnych, szukasz czegoś po sklepach? My, ludzie, mamy awersję do planowania, bo wyznaczanie sobie celu wiąże się z tym, zaraz nadchodzą czarne chmury, wątpliwości, zwątpienia w swoje możliwości, totalny brak wiary. I właśnie wtedy uciekamy w rozpraszacze, aby nie spotkać własnych myśli i nie być świadomym. A jeśli się dzieje coś niedobrego dla nas i nie idzie po naszej myśli, to najlepiej skrytykować wszystko i wszystkich dookoła. Obwinić rząd, sytuację ekonomiczną, męża, dzieci, pogodę, aby przypadkiem nie brać odpowiedzialności za własne życie i w kierunek, w którym idziemy. W przeciwnym razie, jeśli tego nie zrobimy, to pozostaje nam wstać i się zmotywować. Ale aby to zrobić, trzeba widzieć w tym cel. Trzeba sobie ten cel wyznaczyć. A jeśli tego nie zrobię, oczywiście życie i tak się będzie toczyć, a ja będę tylko elementem czyjegoś planu. Wiele ludzi uwielbia pracować w kooperacji, bo tam ktoś nakreśla cele, które musimy zrealizować. Jest nam z tym wygodnie i oczywiście mamy wymówki, aby nie realizować niczego innego, ponieważ jesteśmy zbyt zmęczeni. Dlatego warto zadać sobie pytanie, gdzie jesteś, a gdzie chciałabyś być. Często widzę, że te dwa obrazki jakoś do siebie nie pasują. No tak, ale jak zmienić? Dom, dzieci, mąż, pies, stała praca. Gdzie ja się będę pchać w coś nieznane? Po co mi sobie nakreślać jakieś cele?
Bo kiedy stawiamy sobie cele, często to nas wyrywa ze stanu komfortu i szczęścia. Często pytacie, jeśli jest mi dobrze i jestem szczęśliwa, to po co mam sięgać dalej? Odpowiem, bo człowiek to jest takie nasienie. Jak wsadzimy do ziemi i polejemy wodą, to ono już nie ma innego wyjścia, jak pęknąć i wypuścić pędy, a następnie rozkwitnąć. Czasami chcemy się utożsamiać z osobą, która odnosi sukcesy i podwyższa sobie te poprzeczki. Chce osiągać coś więcej. Czasami wychodzi to z naszej głębi, z naszej duszy. Oczywiście są inne momenty, kiedy zaczynamy zadawać sobie pytanie, dlaczego miałabym sobie utrudniać życie i stawiać się w tej sytuacji, a szczególnie w sytuacji, gdzie nie czuję się komfortowo. Jeśli słuchasz tego podcastu, prawdopodobnie jesteś osobą, która jest zainteresowana rozwojem i samodoskonaleniem. Ale jest wiele ludzi, nie są tacy jak ty, prawda? Jest wiele ludzi, którzy nie słuchają podcastów i nie myślą o tych rzeczach. Na pewno ich znasz. I to wcale nie oznacza, że są nieszczęśliwi. Pewnie spotykasz ich nawet po 10 latach i patrzysz, jak się nic nie zmieniły. Robią to samo każdego dnia, wyglądają tak samo, może troszkę starsi, mówią to samo, opowiadają te same historie. Żyją dosłownie tym samym życiem i wydają się całkiem zadowoleni z robienia tego. To dlaczego i po co stawiać sobie poprzeczki? Tak naprawdę to nie zdajemy sobie sprawy, ile celi wykonujemy już automatycznie. A więc dlaczego nie dodać sobie więcej? Powiem Wam, dlaczego ja uwielbiam sobie nakreślać cele. Bo to one pozwalają mi się rozwijać emocjonalnie. One pobudzają moje emocje, pozwalają na przejrzystość widzenia, co dalej, co podaje mi wyższy poziom wydajności. Przez ostatnie kilka lat udało mi się osiągnąć więcej niż kiedykolwiek poprzez zapisywanie i nakreślenie sobie celi. Dlatego inteligentny sposób wyznaczania sobie celi ma bardzo istotny element ich realizacji. Musimy być lisicami.
Często mieszamy wyznaczanie sobie celi jako koncepcji intelektualnej. Mówimy o celach, czyli o rzeczach, które chciałybyśmy osiągnąć. Ale cele to tak naprawdę są to działania, które musimy podjąć. Dlatego nie możemy traktować celi tylko jako rzeczy, które chciałybyśmy mieć, ale rezultat, jaki chcemy osiągnąć. Oczywiście pożądany rezultat. Przepraszam Was bardzo, jeśli słyszycie szczekającego psa i trzaskający ogień w kominku, ale naprawdę nie mam na to wpływu. Pies jest sąsiadów, a ponieważ dzisiaj miałam zaplanowany podcast, nie będę go odkładać. Mam nadzieję, że obie te rzeczy się zaraz uciszą. Wracając do inteligentnego sposobu na wyznaczanie sobie celi. Podam Wam kilka kroków procesu robienia tego. Weź kartkę papieru i zacznij wypróżniać swoją głowę. Wypisz wszystko, co ci przychodzi do niej. Co chciałabyś osiągnąć. Zadaj sobie pytanie, co chcesz w swoim życiu i zacznij pisać. Przeznacz na to 10-20 minut. Popłyń. Nie pozwalaj kwestionować tych myśli. Niekoniecznie to muszą być cele, które chcesz osiągnąć, ale rzeczy, które chciałabyś mieć, na przykład Mercedes. Wiem, że niektórzy z Was powiedzą już na wstępie, być może to skutkuje, ale ja nie wierzę w siebie. Nie wierzę, że mogę osiągnąć coś więcej. Już dawno przestałam marzyć. Wiem, że to jest bardzo bolesne dla wielu ludzi. Jeśli to dotyczy ciebie, chcę, abyś się przyznała do tego i zadała sobie pytanie. Gdybym się tak nie czuła, taka pokonana, o czym bym śniła, o czym marzyła? Tak jak wspomniałam, przestajemy marzyć, bo to sprawia nam ból. Te marzenia przypominają nam to, czego nie mamy. I to wywołuje w nas uczucia negatywności i niedoboru, braku. Dlatego najlepszym sposobem jest sporządzenie 25 rzeczy, które chcesz. Ale posłuchaj uważnie. Ale nie 25 rzeczy, których nie masz, a chciałabyś mieć, Ale niech na tej liście znajdą się rzeczy, których naprawdę chcesz, ale już je masz. Niech te rzeczy się tam znajdą. Większość z nas nie chce tracić czasu na myślenie o rzeczach, które mamy. A tak naprawdę to chodzi, aby oszukać nasz mózg, bo jeśli się skoncentrujemy na rzeczach, których nie mamy, to wyjdziemy z miejsca niedostatku. A nam chodzi, abyśmy wyszły z miejsca obfitości. Na przykład, naprawdę to chcę skończyć szkołę coachingu. Chcę zostać trenerem, strategiem. Chcę pomagać ludziom i jestem, pomagam. Dokonałam tego. Następnie chciałam mieć dwoje zdrowych, szczęśliwych dzieci. I mam Julkę i Jana. Chcę mieć dom, który stworzę, który będzie zaprojektowany w oparciu o moje potrzeby i estetykę. Będą tam duże okna i będzie balkon. Chcę mieć dużo swobody do podejmowania decyzji. Chcę decydować, co robię w swoim życiu i co robię ze swoim życiem. I mam to. Przywołując to, co już masz, to nie jest wdzięczność, którą też polecam praktykować, ale pragnienie posiadania tego, co już masz. Możesz dalej kontynuować. Jestem niezależna i mam swobodę finansową, aby zabrać swoje dzieci na podróż wzdłuż Loary i zatrzymaniu się w kilku luksusowych zamkach i hotelach na Lazurowym Wybrzeżu. Nie, nie zrealizowałam tego i jest, powiem, to moim marzeniem. Cel, który będę chciała kiedyś zrealizować. To jest bardzo potężne ćwiczenie. Proszę, weź kartkę i zrób to. Co chcesz, co już masz, czego chcesz, czego nie masz. I zrozumiesz, że to, co chcesz z miejsca obfitości, to jest pierwszy krok. Następnym krokiem jest wybrać konkretny cel z tej listy i zapisać go na kartce w pierwszej osobie i czasie teraźniejszym. Mam swoją wystawę za rok. Załóżmy, jest styczeń, a więc w grudniu 2019 roku sprzedałam 20 obrazów. Każdy po 2000. No, może niektóre po 2,5. Sprzedałam również swoje tryptyki.
Mam na niej zaproszonych influencerów, blogerów oraz dużo osobowości ze świata biznesu i mediów. Chcę, abyś bardzo konkretnie opisała ten cel. Im bardziej konkretny, tym lepiej. Rozmawiaj o kwotach, o ludziach, o terminach, naprawdę bardzo konkretnie. Co chcesz uzyskać? Jedyną rzeczą, którą nie uwzględniaj, jest to, w jaki sposób to zrobisz. Ponieważ twój mózg będzie cię chciał zablokować, powalić, wyśmiać i zacząć pytać. Jak ty to sobie zamierzasz dokonać? Nie musisz wiedzieć tego teraz. Popłyń. Co? Kiedy? Ile? Kto? Rozciągnij to wszystko. Rozbij na kawałki. Może to być przerośnięte. Może to być większe niż sobie wyobrażałaś na początku. Sprzedaję całą swoją wystawę, na przykład do siedziby Facebooka. Mark Zuckerberg jest moim gościem. Może to być większe niż jesteś gotowa uwierzyć. I co z tego? Nie zaszkodzi popłynąć. Następny krok, który jest jednym z najważniejszych, musisz to zapisać. Jest dużo, dużo badań, które wskazują, że najlepszym sposobem na ukierunkowanie umysłu jest zapisanie celu. Jeśli coś jest na papierze, mózg inaczej na to reaguje. Staje się to bardziej realne. Wychodzi to z mózgu na papier. Wierz mi, to jest niesamowicie potężne, kiedy zapisujesz i na nie patrzysz. Możesz czytać ten cel codziennie. A więc kiedy wypisałaś sobie ten cel na spokojnie, z punktu obfitości, spisałaś 25 rzeczy, wybrałaś jedno i uczyniłaś tą rzecz bardzo specyficzną. Oczywiście, że się pojawi strach, zwątpienie i wstyd. To wcale nic nie znaczy. Ja myślę, że to jest część tego procesu. I tak sobie mówię. Często powtarzam, naucz się żyć komfortowo z dyskomfortem.
Pomyśl, tak już musi być. Jeśli wychodzą wszystkie negatywne emocje, to znaczy, że wszystko jest okej. A czym więcej strachu, tym bardziej znaczy się, że rozciągnęłaś się z celem i wyszłaś z tej strefy komfortu. Pamiętaj, twój mózg lubi utrzymywać status quo. I powiem, że jeśli nie czujesz dyskomfortu, to znaczy, że twoje cele najprawdopodobniej nie rozciągnęłaś wystarczająco. Marka Zuckerberga pominęłaś. Zapamiętaj, twój mózg nie lubi zmian. Zmiany oznaczają śmierć. Pojawiają się myśli, których do tej pory nie miałaś. Ale naprawdę warto to zrobić, aby twój mózg zaczął się uczyć, zaczął szukać tego, co ty mu każesz szukać. I kiedy się przeciwstawiasz tym wszystkim lękom, wątpliwościom i niewiarą, stajesz się kimś innym. Uczysz się przetwarzać te negatywne emocje i przechodzisz rozwój. Twój umysł zaczyna szukać. I nie daj się myślom. Nie wiem, nie jestem pewna, nie znam się na tym. To zabija wszystkie marzenia. W tym momencie pomyśl również o tej myśli, że ta myśl jest właśnie tą myślą, która cię powstrzymuje od działania. Bądź świadoma, o czym myślisz. Postaw kontramyśl. Ta myśl powstrzymuje mnie od realizacji moich marzeń. Czy to jest to, o czym chcę myśleć? To złodziejka twojego życia. To cię blokuje. Zacznij spisywać te wszystkie wątpliwości, te wszystkie wątpliwe myśli. Wszystkie myśli niewiary. Wiem, że one tam są, bo one zawsze tam są. To potężne ćwiczenie w coachingu. Daje narzędzie do stania się świadomą procesów, które są w twoim umyśle. I co musisz zmienić, aby wykreować swoją przyszłość. Zapamiętaj to, co cię doprowadziło tutaj, niekoniecznie zaprowadzi cię dalej. Czasami warto podsumować poprzedni rok, aby pójść do przodu, spojrzeć, co się udało, co nie i czego chcesz w następnym. Nie bać się tego procesu.
I tak tam już nie wrócisz i może świetnie, bo tam nic dobrego nie było dla ciebie. Dlatego wykreuj przyszłość o dużo lepszą niż przeszłość. Pamiętaj, przyszłość możesz mieć jaką chcesz, a przeszłości już nie zmienisz. Dlatego nie nakreślając sobie celi, ograniczasz swój potencjał. Nie zaglądaj do przeszłości. Utwórz w sobie cele, których do tej pory nie nakreśliłaś. Jak będziesz wracać do przeszłości, to dokładnie to będziesz kreować. I możesz przewidzieć dokładnie następny rok i następny, i następny. Stawiając sobie cele, jesteśmy przerażeni z powodu scenariusza, który sobie piszemy. Nie tego pozytywnego, tylko najczęściej tego najgorszego. Boimy się podjąć ryzyko zranienia, niepowodzenia, odrzucenia. A przecież najgorszy scenariusz może być taki, że wrócisz do punktu, w którym teraz jesteś. Zapamiętaj, cele nie muszą być bardzo duże. Mam koleżankę, której w tym roku celem jest celebrować każdy sabat. Kiedy z nią ostatnio rozmawiałam, jeszcze nie wiedziała, jak to będzie dokładnie wyglądać. Czy komórka, internet będą dopuszczalne, ale cel jest ciekawy. Dla innych może to być, że będą bardziej uprzejmi w stosunku do innych, bardziej kochający. Każdy cel wnosi w nas pewien stopień świadomości. Jak żyjemy, jak się zachowujemy i jak reagujemy. Wyznaczanie sobie celu przejmujesz stery, ostatecznie kontrolujesz kolejny rozdział swojego życia. Musisz tylko zdecydować o docelowym miejscu. Pewnie, że będzie nam wiatr wiał w oczy, ale możemy wykorzystać to, aby nam wiał w żagle. I będziesz słyszała, czy tak naprawdę chcesz się męczyć i ciężko pracować, masz rodzinę, co powiedzą inni. I dlatego ważne jest, aby zauważyć te wszystkie emocje i powiedzieć sobie, to normalna część tego procesu. Napisz sobie, nie ma nic, czego naprawdę chcę, żebym nie mogła mieć. Co chcesz, jest bardzo ważną informacją.
dla ciebie i twojego umysłu. W rzeczywistości myślę, że to, co chcesz, to jest twój kierunek, GPS do życia. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na kolejny podcast o celach. Nie wszystko mi się tu zmieściło. Podam więcej technik, aby realizować swoje cele. Zapraszam również do zapisania się do mojej szkoły coachingu, która rozpoczyna się online 1 kwietnia, gdzie to wszystko, o czym mówię, bierzemy na wyższy poziom poziomu rozwoju i stosujemy w życiu. Jeśli lubisz słuchać podcastów, koniecznie mnie odwiedź na mojej stronie mądrejkobietypodcast.pl. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Bardzo bym chciała, abyś przyłączyła do naszej grupy. Do usłyszenia.